Moja cudowna klientka już malowana przez Agę. Rozmowy trwają, też również takie edukacyjne, o pielęgnacyjne. Nie mogę doczekać.
Mam na imię Dorota. <laughs> Prowadzę małą firmę, która mi daje dużo satysfakcji. Lubię to, co robię po prostu. Chciałam właśnie taką, taką zobaczyć fotografię inną niż, niż robi się na co dzień, czyli taką standardową. Chciałam zobaczyć siebie też w takim może troszkę innym świetle. Widać było pewne emocje, że na niektórych zdjęciach nawet się nie, nie poznawałam, że to nie ja, że to tak jakbym widziała zupełnie inną osobę. Ale cieszę się bardzo, że się zdecydowałam, że miałam odwagę i że warto było tutaj przyjechać. Bardzo, bardzo miło spędzony czas. Cieszę, że, że się odważyłam, że spotkałam Basię, że pani Agnieszka bardzo, bardzo ładnie mnie tutaj umalowała, uczesała. Super. Pokazanie siebie w innym, w innym świetle. Bardzo się cieszę, że tu przyjechałam. Jestem jeszcze taka podekscytowana. <laughs> Na pewno może spojrzę na siebie troszkę innym okiem, bardzo, bardziej łagodnym, nie takim krytycznym, jak zawsze patrzę. Piękne przeżycie, emocjonalne bardzo, dowartościujące i tak jak warto to przeżyć, warto zainwestować w siebie, warto przeżyć te parę chwil takich dla siebie, pokazać siebie tak z innej strony, zadbaną, elegancką, seksowną, wesołą, radosną, pokazać swoje emocje, pokazać siebie. Poka- To jest bardzo trudny temat, wybrać, wybrać takiej ilości zdjęć, wybrać dziesięć.
Tak, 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 to mówi każda moja klientka. Świetnych zdjęć.
Zobaczyłam siebie inną, tak bardziej ładniejszą, nie boję się tego słowa, bardziej świadomą siebie i chcę to kontynuować. No moja sąsiadka taka blisko, blisko mnie mieszka. Teraz to lepiej wyglądać, teraz to ładniejsza miała, bo w tych zdjęciach to mówię, to już w ogóle... Chciałabym, żeby, te, żeby to było początkiem jakiejś zmiany, która, która mnie czeka w przyszłości. Dziękuję. Ojej, a ciężka. Pięknie.
Zamknij, zamknij.
Nie zamknij, zamknij. Proszę. Ja nie mogę. Śliczny. Kurczę, gdzie ja go sobie powieszę?
W sypialni, żeby codziennie na siebie patrzeć, taką jaka jesteś.
Jest to początek moich takich, takiego inwestowania w siebie. Chcę poczuć. Nie chcę tylko być takim robotem, tak. To żyłam mechanicznie, mogę powiedzieć, prawda? A tu jednak trochę ten świat trzeba zacząć czuć bardziej. Bardzo ładny.
Piękna jesteś, Dorota.
No. Dziękuję Tobie bardzo.
Dzięki!